Cześć, dzisiaj mamy włoski poranek, tak sobie wymyśliłem. Pierwszym pretekstem jest ten oto nożyk Old Bear prosto z Maniago we Włoszech. Jest to taki odpowiednik Opinela, tylko troszkę bardziej wyrafinowany, no i niestety troszkę droższy. Zaraz zobaczycie go w szczegółach i w akcji, czym się różni od Opinela. Zresztą mam tutaj też Opinelka takiego pewnie jednego z najczęściej wybieranych, bo ma optymalny rozmiar. To jest Opinel numer osiem ze stali nierdzewnej. No a tu jest jego konkurent z Włoch. Już na pierwszy rzut oka widać, że jest trochę bardziej wyrafinowany, ale wynika to z tego, że wybrałem taką wersję bardziej na wypasie, tak zwaną tricolore, bo tutaj mamy włożone przekładki w kolorach włoskiej flagi. Taka perwersja. Ale główną różnicą jest system blokowania, bo tu mamy taki pierścień, który jest obsługiwany takim, nie wiem, suwakiem, przełącznikiem. No w każdym razie zasada jest taka sama jak w Opinelu, tylko w Opinelu mamy taki dosyć prosty system. Po prostu obracamy ten pierścień dwoma palcami, bo raczej jednym palcem się tego nie da zrobić. Natomiast w przypadku Old Beara możemy to zrobić po prostu kciukiem i jest to całkiem wygodne i też wygląda trochę solidniej niż w Opinelu. A drugim pretekstem jest piadina Romagnola alla Riminese, cokolwiek to znaczy. No generalnie jest to taki placek, który teraz przygotuję sobie na śniadanie i wierzcie mi, to jest zajebiste.
Ok, do przygotowania mojego śniadania będę potrzebował przede wszystkim deski oraz składników nadzienia tego, tej oto piadiny. Nadzienie może być różne, tak naprawdę jakie chcecie. Możecie się sugerować tym, co jest tutaj na obrazku. Tutaj jest dużo pomidorów, cebula, jakieś sałaty. Ja robię sobie taką wersję po mojemu, bo już sprawdzoną. Wiem, że mi smakuje, więc będą tutaj pieczarki, cebula, pomidor i, i zobaczycie co jeszcze. Mm, więc tak, pieczareczki. Idealnie się ten nóż nadaje do przygotowywania posiłku, bo jest cieniutki, aczkolwiek da się cieniej pokroić, ale w pozycji siedzącej raczej nie przygotowuję zazwyczaj posiłków, więc sytuacja nie jest codzienna. Pieczarki. Teraz cebula. Cebula w krążki. Jeśli chodzi o ostrze, jest ono wykonane ze stali czterysta dwadzieścia, chyba z fabryki Krupa. To jest taka standardowa stal używana bardzo często w niskobudżetowych scyzorykach europejskich. Nierdzewka. Ostrze jest bardzo cienkie, więc dobrze wchodzi w żywność, którą kroimy. A że jest nierdzewne, to nie reaguje z, właśnie z tymi produktami spożywczymi. No gdyby to było ostrze węglowe, no to po kontakcie z cebulą całe pokryło, całe pokryłoby się nieestetycznymi plamami. Dlatego wydaje mi się, że jednak do takich celów ostrze nierdzewne jest najlepsze. Pomijając już fakt, że po prostu nie będzie się nam pokrywało rdzą, gdybyśmy przypadkiem zapomnieli wytrzeć je do sucha po używaniu. Oliwa. Dlatego oliwa, a nie olej, ponieważ na tej samej patelni nie będę jej czyścił, będę podgrzewał placek, więc lepiej, żeby to była oliwa, a nie olej roślinny, no bo po prostu te smaki będą się bardziej zgadzać. Tak? W trakcie, gdy pieczarki i cebula się smażą, ja wyciągam moją tajną broń, czyli cheddar. Polecam ten ser, aczkolwiek oczywiście może być każdy inny żółty, który się ładnie nam rozpuści, ale cheddar ma dodatkowo taki słony, wyrazisty smak i przede wszystkim bardzo łatwo się rozpuszcza, więc Rekomenduję cheddar. Też nie za dużo, żeby to nie było przesadzone, ale on jest bardzo smaczny, więc ciężko się powstrzymać. Dobra. Pokroję od razu pozostałe składniki, czyli w moim przypadku ogórek konserwowy. Tak jak mówiłem, możecie dawać co chcecie. Ja już próbowałem z cukinią podsmażoną, z oliwkami. Można tam sobie dać jeszcze jakąś inną zieleninę, szynkę, kiełbasę, salami, cokolwiek Wam pasuje, cokolwiek macie pod ręką, bo to tak naprawdę chodzi o to, żeby zutylizować różne luźne produkty. Pomidor, pomidor jest troszkę ryzykownym składnikiem, ponieważ nam to wszystko będzie wypływać z placka podczas jedzenia, ale z kolei dodaje smaku i soczystości, więc naprawdę ciężko się oprzeć. Mhm. Pieczarki, no, wyglądają już prawie ok. Cebulę wrzuciłem troszkę za wcześnie i tu i ówdzie się przyrumieniła, ale dobra, dajmy temu jeszcze chwilkę. Jeśli chodzi o, o sam nóż, to ciężko naprawdę powiedzieć, żeby on się czymś różnił od, od Opinela. Nawet kształt ostrza jest identyczny, nawet grubość tego ostrza jest identyczna, przynajmniej tak mi się wydaje, kiedy porównuję. Długość Opinel jest w tym przypadku ciut dłuższy, ale to tak naprawdę jest nieodczuwalne. W przypadku Opinela, hmm, no na pewno jego zaletą jest niska cena, popularność, po-, powszechna dostępność i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj są oczywiście wersje tańsze. Ten, ta wersja kosztowała ponad sto dwadzieścia złotych i to jeszcze z jakimś rabatem. Normalnie bodajże sto czterdzieści, no trochę drogo, ale to jest wersja ym, z, wer-, z drewna laminowanego, więc zakładam, że być może będzie bardziej odporne na działanie wody, chociaż też puchnie. Pod wpływem wody, warto wiedzieć, te noże puchną i z trudem się zamykają i otwierają. Tak? Już teraz widać, że to ostrze mm, chodzi dosyć ciężko. Kiedy jest nóż wysuszony, zamyka się dużo łatwiej. No ale taki urok, o, Opinele też tak mają. Tak jak wspomniałem, to jest dosyć droga wersja, natomiast są tańsze wersje z rączką z drewna orzechowego i one kosztują tak, zdaje się, siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych, nie pamiętam teraz dokładnie. I tak są troszkę droższe od Opinelów, ale no wynika to z tego, że po prostu jest to mniej popularna marka, tak podejrzewam. Mniej znana, no i być może ten mechanizm blokowania jest trochę bardziej skomplikowany w produkcji i droższy.
Pamiętajcie, żeby nie przypalać cebuli, bo będzie brzydko na patelni. Wrzucamy teraz placek. Oj, i ledwo się mieści. A właściwie to się nie mieści. Aha. Patelnia powinna być większa niestety. Zamilkłem trochę, ponieważ przechodzili tu spacerowicze. Ja nie mam takiej śmiałości jak Robert Makłowicz czy Pascal, aby przy ludziach <laughs> opowiadać, co robię. Ale widzieliście, naładowałem wszystkiego do, do środka. Niestety patelnia jest troszkę za mała i tu mi się pokruszyły brzegi. No ale tak to bywa w terenie. Wielkiej patelni już nie chciałem brać, bo by mi się nie zmieściła do plecaka. Tu niestety placek się pokruszył. Ale dobra, z tej strony jest już fajnie wysuszony i jest taka twarda skorupka, czyli jest ok. Podgrzejemy jeszcze z drugiej strony, aby cały, cały ten placek był takim twardym pierogiem. I w środku, to co jest w środku, głównie chodzi o ser, żeby się ser rozpuścił i związał to wszystko. No i za chwilę to będzie gotowe. No i zapadła teraz kompletna cisza, więc w tej ciszy oddam się upojnemu pożeraniu mojego śniadania. Widzicie już, że pomidor cieknie. No tak musi być, dlatego dobrze jest mieć talerz i coś do wytarcia. Ja mam deskę i mam coś do wytarcia na szczęście. Ręcznik papierowy. Mm. Placek musi być właśnie porządnie pod, podsmażony, podpieczony właściwie na takiej już suchej patelni, żeby był twardy i chrupiący, a w środku ser musi się rozpuścić. Pieczarki, cebula. Można sobie tam dodać jeszcze jakąś ostrą papryczkę. Ja dałem ogórki konserwowe, które też dodają trochę takiej octowej ostrości, kwaśności. Do tego jest soczysty pomidor. No po prostu bajka.
Mm, mm. Mimo tego, że patelnia była trochę za mała, to jednak wyszło. A nożyk też dobrze wyszedł. Bardzo przyjemnie mi się nim e, pracuje w kuchni właśnie. Rączka jest wygodniejsza niż w Opinelu. Jest jakoś tak fajniej wyprofilowana i ma taki, no w przypadku tego modelu, bo być może te, te opcje z, ze zwykłego drewna orzechowego przypominają po prostu Opinela, ale tutaj jest taka jakby lekka szorstkość, taka fakturka. I to fajnie się trzyma dłoni albo w dłoni. No i jest bardzo leciutki. Po prostu ta rękojeść wydaje się, jakby była wykonana ze styropianu lub papieru. Jest taka leciutka. Sam nóż również jest bardzo lekki. Jest środek ciężkości. Jest fajnie wyważony, jak widzicie. No, także jeżeli ktoś ma nadmiar gotówki albo lekkiego świra na punkcie e, mniej znanych noży, to polecam. Old Bear, prosto z Włoch. A to prosto mm, z podgliwickiego lasu. Włoskie śniadanko. Trzymajcie się, na zdrowie.